Kubuś! Kubuś! Kubuś, idziemy szukać balon! Idziemy szukać balon! Gdzie jest balon? Szukamy balon, Kubuś. Szuka balon. Gdzie jest balon, Kubuś? Kubuś! Szuka, szuka balon, Kuba! Szuka balon, szybko! Szukaj balon, gdzie jest balon? Kuba tutaj. Kubuś, starzejesz się. Szukaj balon, szukaj balon, Kuba. Kuba! Kubuś, szukaj balon. Szukaj balon, Kubuś tutaj. Gdzieś ty tam poleciał? Gdzie jest balon? Kuba? Kubuś! Kubuś! To tego szukamy tutaj, Kubuś! Tutaj, Kubuś, tutaj! Kubuś! Tutaj wylądowała. Tak wygląda. Kubuś obwąchał i poleciał dalej. Tutaj jest. A tam wylądowała. A tam idzie QKX. QKX idzie. Spadła koło miejscowości, znaczy bliżej Godziszowa. Godziszowa to tu jest. A Jawor jest tutaj, gdzie QKX jest. A gdzieś Jawor, stary Jawor jest kierunek. Kubuś ominął sondę i poleciał węszyć. Tak to wylądowało tutaj. Jest troszkę długi filmik, ale to nic. Wiatr wieje, nie wiem, czy to się dobrze nagra. Przeleciała nad Starym Jaworem. To tyle, parę zdjęć robimy.